Na przykładzie drugiej generacji narzędzi grupy ORGAPACK, w tym wypadku Signode BXT2, ale również ma to zastosowanie w czerwonych cyklopach, niebieskich Orgapakach czy żółtych Strapexach, pokażemy sposób zablokowania i odblokowania panelu sterowania. W dosyć sprawny sposób trzeba nacisnąć klawisz F, po czym funkcyjny 1, żeby nam zablokować w tym wypadku panel. Pojawia się litera L, która jest z symbolem locked. Wszystko jest zablokowane, operator nie ma możliwości zmiany nastawy. Jeżeli chcemy odblokować panel, dokładnie w tej samej kolejności to robimy. F i 1. Pojawiają nam się wszystkie funkcje wtedy dotykowe z możliwością przestawienia trybów pracy, czasu zgrzewania czy siły naciągu.